Jo, siemano, z tej strony Faanti na was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj, widzowie, pomyślałem sobie, że ej, możecie pamiętać o mnie, ale kiedyś zrobiłem takie, jak to się widzowie, kiedyś zrobiłem takie wyzwania dla widzów, 5 wyzwań Faantiego w Roblox i no w miarę się to wybiło, ponad 300 wyświetleń, tutaj wam to pokażę, jak to wyglądało. No było to fajne przeżycie, mogę powiedzieć. I pomyślałem, ej, a co by jakby zrobić drugą edycję, ale w Steal a Brainrot? No sami powiedzcie, no przecież to jest kozackie. A więc przychodzę do was z prośbą, i w sumie nie taką prośbą, prośbą, tylko też z taką propozycją, że szukam 7 osób, które wystąpią w filmie. Jedyne moje wymagania to są działający mikrofon i Discord. I to tyle, bo grupkę założę na Discordzie i tam wam dam wszystkie informacje dla osób, które wygrają ten jakby możliwość nagrania ze mną tego odcinka. Będzie to, widzę, 5 wyzwań Faantiego w Steal a Brainrot. Możecie się teraz zastanawiać, ej Faanti, dobra, mam mikrofon, mam Discorda, mam nadzieję, że będę tą siódmą osobą, ale jak mogę wziąć udział? A więc co, widzowie, daję wam takiego oto posta, tutaj teraz wam pokazuję jakiego, na YouTube'a. I wchodzicie teraz, widzowie, tak, w post i klikacie oczywiście łapeczka. Jedyne moje wymagania to pod filmem tutaj, tym, który teraz się nagrywa, łapeczka, subik, łapeczka pod postem, głosujecie w poście i pierwsze 7 osób, które w komentarzu napisze mam mikrofon, mam Discorda, chcę wziąć udział, daję im, jakby wiecie, to serduszko i daję wam link do mojego Discorda, albo po prostu nazwę, bo nie zawsze każdemu działają linki. Dodacie mnie, widzowie, i stworzę dla nas jakąś grupkę i tam się dogadamy co i jak. Dlatego jeśli chcesz wziąć udział i tworzyć razem ze mną, widzowie, tą piękną historię, tą, wiesz o co chodzi, ten piękny odcineczek, 5 wyzwań Faantiego w Steal a Brainrot, całe tutaj będą widzowie. Aj, ale to zabrzmiało, więc teraz, widzowie, wchodźcie pod tego posta, kto pierwszy, ten lepszy, myślę, że mogę to nazwać i co, mam nadzieję, do zobaczenia. A, i tak przy okazji, wejdź w ten filmik, bo wiesz, YouTube go proponuje, a ja się staram, więc możesz zostawić tą łapencję, nie? Dzięki!